Teraz dotarłem nadmiar produktu, najpierw za pomocą wilgotnej mikrofibry i później drugą suchą. Dla większości użytkowników będzie to wystarczający etap, żeby aplikować antyparę. Ja natomiast dodatkowo odtłuszczę powierzchnię za pomocą alkoholu izopropylowego i dopiero rozpocznę aplikację. Zrobimy tylko tutaj taki kwadracik, który za chwilę sprawdzimy, nie? Ja to rozprowadzam krzyżowo, najpierw poprzecznie, później w pionie.
Weźcie zdziwione miny takie, o, wiecie, rozdziawione.